Witam wszystkich na kanale Autonomis. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dokumentacji technicznej. Dokumentacja, od której chcę zacząć, jest to dokumentacja, z którą jestem związany już od czterech lat i no, mam już ugruntowaną opinię na temat tej dokumentacji, natomiast chciałbym, żebyście również zobaczyli, co to jest za dokumentacja. Osoby ze szkoleń już miały z nią do czynienia, bo ją wielokrotnie pokazywałem, ale widzowie kanału Autonomis jeszcze jej nie, nie znali, nie widzieli, aczkolwiek jest ona popularna w Europie, bo korzysta z niej sporo osób, natomiast w Polsce jeszcze powiedziałbym, że niewiele. Dlatego zacznę od dokumentacji, która się nazywa Diagnose D E N T S B, czyli jest to dokumentacja, którą również promuje znany youtuber, który zajmuje się tak samo diagnostyką samochodową. Natomiast ja z tą dokumentacją jeszcze przed tym, zanim Dan zaczął markować ją swoim nazwiskiem, korzystałem, ponieważ wydaje mi się, że nawet pierwszy raz, gdy zobaczyłem tą dokumentację u niego na kanale, na jakimś filmie, gdzie podglądał jakieś informacje, to tam zauważyłem właśnie nazwę Autofrontal i bezpośrednio z tą firmą się skontaktowałem i wykupiłem dostęp bodajże w Danii. Ta firma ma siedzibę, w Danii albo w Belgii, chyba w Danii. I e, oni mi sprzedali dostęp, który można powiedzieć, że był na ich lokalny rynek, nie oferowali w ogóle sprzedaży dostępu do Polski, natomiast później się pojawiła właśnie ta, e, można powiedzieć, ogólnoeuropejska e, platforma e, wielojęzyczna, która między innymi właśnie jest promowana przez Diagnose Dena. No i ta dokumentacja to jest tak naprawdę baza różnych gotowców, czyli dokumentów, które ktoś opublikował również i udostępnił w firmie Autofrontal i na podstawie tych dokumentów oni budują taką bazę gotowców, usterek, które można powiedzieć są gotowymi rozwiązaniami. Czyli takie biuletyny, które niektórzy znają dość dobrze, jeśli chodzi o pracę w serwisach, czy też w warsztatach niezależnych, również w dokumentacjach uniwersalnych są różnego rodzaju biuletyny serwisowe, czyli takie najpopularniejsze usterki, które gdzieś tam się pojawiają. Natomiast ta, ta dokumentacja tak naprawdę tylko i wyłącznie bazuje na tych biuletynach, które z jednej strony sami publikują i udostępniają, z drugiej strony pewnie też wykorzystują w jakimś stopniu dokumentację producentów. Tak czy inaczej, chcę od tej dokumentacji zacząć, bo mam naprawdę fajne przykłady z społeczności, gdzie rzeczywiście ta dokumentacja pokazuje, jak wartościowa jest informacja na temat systemu, z którym na przykład nie mamy do czynienia, nie mieliśmy z nim wcześniej styczności albo nie wiemy, gdzie dalej szukać, skończą nam się pomysły i ktoś po prostu nam podsunie rozwiązanie. Więc można powiedzieć, że to jest rozwiązanie, które podsuwa Wam ktoś na tacy, oczywiście nie za darmo, tak, bo musimy za to zapłacić. Więc ile to kosztuje, już Wam mówię. Więc dokumentacja na rok kosztuje czterysta euro i ja roczną subskrypcję wykupuję tej dokumentacji.
Półroczna kosztuje dwieście dwadzieścia euro plus V A T, jeżeli to jest firma bez N I P-u E U, to wtedy ten V A T trzeba zapłacić. Jeżeli mamy N I P E U, to wtedy jest to cena, którą płacimy rocznie. Więc taka jest kwota za dostęp do dokumentacji. Czy to jest dużo, czy mało, to zależy. Ja korzystam z różnych dokumentacji, więc nie jest to na pewno najwyższa cena, którą płacę za dostępy. A za chwilę zobaczycie, jak to się przekłada przy jednym samochodzie, gdzie tak naprawdę dokumentacja roczna, ta cena rocznej subskrypcji się od razu zwraca. Więc jeśli chodzi o y, język, tutaj w, ja korzystam w języku angielskim, mamy kilka języków do wyboru, natomiast języka polskiego nie ma, więc tutaj, jeżeli chcemy sobie, możemy przetłumaczyć w przeglądarce dokumenty, aczkolwiek biuletyny, które się otwierają, nie są bezpośrednio w przeglądarce tłumaczone, więc trzeba sobie to albo przetłumaczyć, nie wiem, telefonem, czy też przez dodatkową opcję, jeżeli mamy tam jakąś nakładkę zainstalowaną w przeglądarce, bo jest to po prostu otwierane dodatkowe okienko, w którym nie ma tej ikonki do przetłumaczenia bezpośrednio w przeglądarce. I na ten moment języka polskiego nie ma. Z tego co wiem, może być tak, że pojawi się język polski, ale wszystko będzie zależało od tego, czy w Polsce będą mieli klientów, bo na dzień dzisiejszy klientów w Polsce mają bardzo mało. Oprócz mnie, z tego co wiem, jest bodajże kilkadziesiąt chyba osób w całej Polsce, które tą dokumentację kupują. No więc na taką małą skalę po prostu też nie do końca im się opłaca to tłumaczyć i dodawać jakieś dodatkowe języki i tłumaczenia. Więc jeżeli tych osób będzie więcej, to prawdopodobnie język polski też się pojawi. Przynajmniej taką informację mam bezpośrednio od firmy Autofrontal. Więc idąc dalej, jeśli chodzi o takie moim zdaniem najbardziej przydatne rzeczy i dodatkowe informacje, które się tu znajdują. Więc zaczynając może od samego autora, czy też osoby, która jest w nazwie, czyli Diagnose Dan, jest tutaj zakładka edukacja, która jest stricte właśnie w tej dokumentacji tylko dostępna, w Autofrontalu normalnym jej nie ma. I jest to no, baza dodatkowych materiałów edukacyjnych, które przygotował Dan do, do tej platformy. Więc tego typu zakładka jest właśnie w tej wersji Diagnose Dan T S B, natomiast w zwykłym Autofrontalu jej nie ma. I przejdziemy sobie przez najpierw poszczególne sekcje, później Wam powiem te ciekawe przypadki, które tutaj między innymi się udało rozwiązać.
Więc wybierając sobie model samochodu, mamy tutaj weryfikację i wyszukiwanie albo po numerze nadwozia, albo bezpośrednio po numerze rejestracyjnym, jeżeli to jest samochód zarejestrowany w którymś z tych krajów. Oczywiście Polski tutaj nie ma, bo u nas też nie ma wyszukiwania po rejestracjach niestety, więc wtedy manualnie sobie musimy wybrać jakiś model. Tutaj akurat Dacia Spring jest w tym momencie dodana, ponieważ stałem się szczęśliwym posiadaczem takiego samochodu, który zakupiłem między innymi do szkolenia, które niebawem się odbędzie, więc będzie to jeden z takich, z takich ciekawostek, jeśli chodzi o samochody elektryczne. Więc między innymi sprawdzałem, czy coś do tej Daci ciekawego jest, ale tutaj jakiś na razie ciekawostek, jeśli chodzi o biuletyny, nie, nie znalazłem. Więc yy, myślę, że do tego tematu wrócę przy okazji kolejnych dokumentacji, które będę omawiał. Więc wybierając sobie poszczególną markę, niech to będzie, zaczniemy oczywiście od ulubionej mojej marki, niech to będzie Mercedes i od razu Wam pokażę jeden z przypadków, który sam miałem u siebie w samochodzie, a jednocześnie chłopaki na grupie też już się z nim spotkali, więc od razu byłem w stanie im podpowiedzieć, co to jest. Więc przejdziemy sobie tak, po kolei mamy rocznik, no tutaj po prostu możemy sobie wybrać, niech będzie od dwa trzynaście do dwa piętnaście i benzyna, czyli car petrol. Mamy do wyboru oczywiście różne wersje. Ja sobie wybiorę E-klasę, tą, którą w tym momencie mam na stanie, czyli E-klasa dwieście dwanaście, silnik, a możemy sobie wybrać już później z listy, to będzie dwa siedem cztery dziewięćset dwadzieścia, czyli E-klasa dwa litry benzyna i wybierając model pojawia nam się od razu na ekranie to auto lub też zbliżone do niego, bo mamy przedlift i polift, więc w zależności z którego roku to będą dwa różne e, wyglądy zewnętrzne. No i przechodząc sobie do biuletynów, możemy sobie wszystkie biuletyny e, otworzyć. I tu są biuletyny krytyczne, czyli takie, które są najbardziej istotne z jednej strony dla modelu, z drugiej strony też e, zdarzają się jakieś ogólne biuletyny w tych krytycznych, które obejmują wszystkie na przykład modele Mercedesa e, z jakimś tam tematem e, specyficzne dla danego modelu. Tutaj też się zdarzają, że do różnych modeli się gdzieś tam dublują te biuletyny, w zależności jakie silniki są też w różnych wersjach samochodów. I na, poniżej będziemy mieli ogólne czy też generalne biuletyny z działania też różnych systemów oraz diagnostyki, więc jest tych dokumentów tutaj dość sporo. Możemy je oczywiście posortować, wybrać konkretne grupy lub też po kodzie usterki czy też nazwie coś sobie wyszukać. Możemy też sortowanie tutaj wybrać na przykład po najnowszym, jaki został dodany i wtedy też jest tutaj jakiś problem z silnikami dwa siedem cztery, z pompą paliwa tutaj jest jakaś usterka, czyli z ciśnieniem paliwa mamy ostatni jakiś biuletyn, który został dodany i e, związane to jest z ciśnieniem, e, czyli po starcie jest sto trzydzieści barów na wysokim, a później spada i do dwóch i pół bara, czyli do tego niskiego ciśnienia nam spada. No i informacja jest, że problem jest w pompie paliwa. No dobra, w moim aucie jeszcze, czy tam w dwa siedem cztery jeszcze jakoś zbyt wiele tych pomp nie spotkałem, żeby się uszkodziły, no ale jest tutaj informacja na ten temat. Ale przejdźmy do konkretnego e, przykładu. Między innymi ostatnio, no może nie ostatnio, ale jakiś czas temu na grupie też pojawił się temat z tym silnikiem właśnie dwa siedem cztery. On występuje w różnych modelach Mercedesa i z zapachem paliwa, który po rozruchu silnika czuć w kabinie. I ja u mnie w E-klasie też taką sytuację miałem, więc możemy sobie na przykład wyszukać po nazwie. Jeżeli wpiszę sobie fuel, to będzie tak jakby generował mi te biuletyny, które są związane, związane z e, e, paliwem w nazwie, czy też w opisie. No i mamy pierwszy biuletyn, ten, jeżeli to jest sortowanie teraz po najnowszym, to mamy Fuel Smelling Cabin, czyli zapach paliwa w kabinie, żadnych błędów nie ma i jest on tylko na zimnym, tak jakby odczuwalny, czyli ten zapach jesteśmy w stanie poczuć we, wewnątrz, więc e, usterka, która występuje, wynika z nieszczelności tutaj na wężyku przy pompie wysokiego ciśnienia i powiem szczerze, że u mnie w samochodzie naprawdę nie było widać tutaj nic, jeśli chodzi o jakieś opary, a czuć było właśnie tylko przy rozruchu silnika zapach, zapach paliwa. No i ta rurka jest po prostu do wymiany i też już inni, że tak powiem, osób w społeczności się spotkali z tą usterką, więc też bardzo szybko można sobie nawzajem pomóc. Więc to jest jedna z takich, które na szybko mogę Wam pokazać, związana z między innymi wyszukiwaniem po, po nazwie. Kolejną usterkę pokażę Wam po kodzie błędu i to jest też bardzo fajny przypadek, ponieważ jeden właśnie z chłopaków na grupie miał problem z diagnozą Mercedesa C-klasy dwieście cztery i ta C-klasa miała jakiś błąd, z którym ja wcześniej też nie miałem styczności, więc zaraz Wam pokażę, jak wyglądał opis tej usterki. Więc usterka wygląda następująco. Problem w C-klasie dwieście cztery, dwa tysiące trzynasty rok i przy ruszaniu na zimnym autem po przekroczeniu trzydziestu kilometrów gaśnie radio, zapalają się błędy E S P, A B S i poduszek, brak wspomagania, wszystko trwa trzy cztery sekundy i później już nie występuje, tylko auto jak jest zimne. W momencie występowania napięcie spada do trzynastu woltów, jednak nigdy nie przekracza czternastu i osiem, e, mierzone w różnych miejscach, jak sugerują błędy sprawdzone oscyloskopem, w aucie jest wymieniony alternator, akumulator, pompa A B S-u, odłączane były czujnik A B S-u i z błędem A B S też występuje usterka. Podkładałem inną stacyjkę, dokładałem dodatkowe masy i zasilania na silnik i ramę. I czy mamy, macie jakieś pomysły i doświadczenia? Więc e, podstawowym tak jakby parametrem do tego był kod błędu, który e, został e, przy tym błędzie zapisany oraz opis, więc e, sam błąd, który tutaj e, był e, przez tester e, wskazany, czyli mamy to błąd C dwieście dwieście, napięcie zasilające moduł sterujący E S P jest zbyt wysokie. Nadmierne napięcie i to jest błąd zapisany. Więc jest to też opis kodu usterki, który wskazuje, że rzeczywiście jest problem z za wysokim napięciem, więc tutaj chłopak, który to diagnozował, no też jakby szedł w tym kierunku, żeby zweryfikować, jak to napięcie się zachowuje, więc alternator, akumulator i te rzeczy, które z tym są powiązane, były sprawdzane, a później już gdzieś wiadomo głębiej to wszystko poszło. Natomiast po samym kodzie usterki, wbiję go tutaj teraz w kolejnej zakładce, gdzie mamy wyszukiwanie we wszystkich modelach, czy też w poszczególnych markach kodów usterek i wrzucę ten kod usterki C dwieście dwieście, wyszukamy go i mamy tutaj jeden biuletyn, który odpowiada temu y, przypadkowi z tym kodem usterki, więc weźmiemy sobie y, go otworzymy i mamy tak, card display dies, czyli wyświetlacz umiera sporadycznie, czyli gaśnie sporadycznie. Przy prędkości około powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę zapalają się E S P oraz jeszcze tutaj od hamulca postojowego błędy. Błąd jest zapisany i idealnie pasuje do objawu, który opisał kolega na naszej grupie. Więc idąc dalej mamy informację, że problem, który występuje z tą usterką, może być wywołany albo przekaźnikiem od dodatkowej baterii, albo samą dodatkową baterią, która w tym przypadku jest na zdjęciu E-klasa dwieście jedenaście. Natomiast ta bateria oczywiście występuje w różnych modelach i w dwieście cztery modelu po lifcie ta bateria również występuje, tylko jest akurat w bagażniku i obok niej również jest przekaźnik, który tą baterię dołącza. No więc Informacja została na ten temat koledze przekazana, żeby sprawdził ten przekaźnik oraz stan tej baterii dodatkowej. Więc jak wyglądała później odpowiedź. Tutaj czy, czy jest coś winien za, za naprawę, ale oczywiście ja w takich sytuacjach nie, nie biorę nic oprócz informacji w zamian, czy pomogło, więc na razie jest ok. Akumulator mm, ma jedenaście woltów, ale dasz żarówkę, spada do zera woltów. Wymieniłem akumulator dodatkowy, na razie jest ok. Więc jak widzicie, sporo części wcześniej też zostało wymienionych, żeby znaleźć tą przyczynę. No i jak sama dokumentacja wskazuje, było to trafne. Trzeba było dwie rzeczy sprawdzić i okazuje się, że jedna z nich rzeczywiście była uszkodzona. Więc był tylko jeden biuletyn, więc nie trzeba było więcej przeglądać, a trafiony był w sedno. Więc myślę, że ta roczna subskrypcja przy tym jednym aucie prawdopodobnie już by była pokryta. Więc to jest jeden, jeden z kolejnych przy-, przykładów, który chciałem Wam pokazać, że rzeczywiście w praktyce to się sprawdza. Jeden z moich najpopularniejszych materiałów na YouTubie między innymi został zaczerpnięty z pomysłu, który tutaj znalazłem i był to materiał właśnie z, no też tak jakby chłopaki mi znajomi zgłaszali te przypadki w Volkswagenie z woreczkiem Mid Silicat. Natomiast no, w Mercedesie jakby to nie jest problem jakiś częsty, więc tutaj głównie grupa V A G na to cierpi. No i osób mnóstwo w komentarzach pisało, że rzeczywiście u nich ta sama usterka. No i dzięki właśnie takim dokumentacjom można powiedzieć, że nie znając też budowy innych samochodów, jeżeli coś trafia do nas e, no, z jakiegoś tam powodu, bo inni sobie nie poradzili, czasami rzeczywiście można się taką dokumentacją podeprzeć. Więc oprócz tego po tutaj wyszukiwaniu e, możemy sobie po błędach znaleźć w różnych markach, nie tylko w tym, bo jeżeli błędy się dublują oczywiście w innych samochodach, są takie same kody usterek, to możemy ich mieć więcej z różnych innych marek. E, Hotline tu jest też, e, można powiedzieć, takie wsparcie dodatkowe, można też wysyłać na e, support. Ja powiem szczerze, że nie korzystałem z tego, ale można też wysłać bezpośrednio rozwiązanie jakiejś usterki, która e, przez nas była naprawiana. No i w, e, z poprzedniego roku e, tak jakby trzech e, użytkowników, którzy najwięcej e, biuletynów przesłali, co prawda nie było ich wcale aż tak dużo, jakby się wydawało, bo osoba, która zajęła pierwsze miejsce, wysłała dwadzieścia biuletynów, które zostały opublikowane i w zamian dostała nagrodę tester diagnostyczny z Topdona. Jakiś tester, nie wiem jakiej on tam wartości był, ale wyglądał na jakiś sensowny tester. A pozostałe dwa miejsca dostały roczną subskrypcję na oprogramowanie, więc jest to też jakaś tam, można powiedzieć, zachęta do tego, żeby tych biuletynów do nich więcej wysyłać, bo chyba trzecia osoba trzynaście biuletynów wysłała, więc no powiedzmy, że myślałem, że będzie to w dziesiątkach liczone, a to jednak jest dosłownie kilkanaście biuletynów i dwadzieścia maksymalnie za pierwsze miejsce ktoś dostał. Więc okej, to jest taka jeszcze dodatkowa rzecz. Formuły tutaj są różne kategorie związane z przeliczeniami, czyli mamy kalkulatory do voltów, na przykład z czujników ciśnienia paliwa. Jeżeli damy tutaj jeden volt, to mamy dwieście barów. Przeliczenie są no, w zależności od systemu, czy to jest Bosch, czy to jest Delphi, to mamy różne kalkulatory, ciśnienie, przeliczenia, jeśli chodzi o prawo Ohma, czyli przeliczenia mocy. No jest tutaj tak jakby różnych dodatkowych opcji do jakichś tam matematycznych kalkulacji dodanych. Więc jeśli chodzi o te rzeczy, to są jakieś tam dodatki. Tutaj są dodatkowe biuletyny, które są związane właśnie z diagnostyką, pomiarami, jak wykonywać w różnych systemach, więc jest też trochę tych informacji tutaj zawartych, więc myślę, że jest, jest w czym wybierać, jeśli chodzi nawet o te nowsze samochody, bo tutaj głównym takim pomysłem tej dokumentacji było to, żeby wprowadzać biuletyny do samochodów, które już są właśnie starsze, czyli jakieś te pierwsze lata na gwarancję, jak są samochody, no to w większości przypadków autoryzowane stacje je jeszcze naprawiają, więc można powiedzieć, że te biuletyny dla autoryzowanych stacji są zawsze bazą do tego, aby budować no, te najpopularniejsze przypadki, aby w serwisach te samochody były szybciej naprawiane. Więc nawet w Mercedesie obecnie jest taka, takie rozwiązanie, jeżeli mamy wykupionego tipsa, czyli taką dokumentację Mercedesa do dostępu do tych najpopularniejszych usterek, to gdy wykonujemy krótki test i testujemy system w samochodzie i kod usterki się pojawia, który jest w tipsach, można powiedzieć, że przypisany do jakiejś popularnej usterki, to od razu nam się wyświetla dokument, od czego ewentualnie możemy zacząć i jest to też fajne ułatwienie, bo w, w, myślę, że w, w poprzednim roku to wprowadzili, wcześniej trzeba było to ręcznie wyszukiwać, a teraz już jest to wbudowane w oprogramowanie, więc też jest to taka wewnętrzna baza. No z tym, że tutaj mamy wszystkie marki, które są na rynku głównie europejskim, więc w przypadku jakichś pojedynczych, wiadomo, producentów, jeżeli ktoś wykupuje dostępy, to zdecydowanie to wyjdzie drożej. Natomiast patrząc na to, że tutaj do tych starszych samochodów też są biuletyny, no można powiedzieć, że produkowane przez warsztaty, to będzie to jakby nie było cały czas gdzieś tam rozbudowywane. Więc tak wygląda ta konkretna baza i Myślę, że z takiej najważniejszej części chyba to jest wszystko, no bo tak naprawdę tutaj nic więcej nie ma, oprócz tego, że możemy po prostu tą pracę sobie przyspieszyć, ewentualnie z jakichś tam, wiadomo, opcji, które i tak wymagają pomiarów, bo jeżeli ja znajdę jakąś, jakiś biuletyn, no to i tak sprawdzam, czy to rzeczywiście jest uszkodzone. Nie chodzi o to, żeby znaleźć biuletyn i od razu zamawiać części, tylko po prostu e, mieć jakiś punkt zaczepienia, jeżeli nie wiemy, gdzie zacząć, albo po prostu skończą, skończą nam się pomysły, no albo od razu możemy wejść w konkretną usterkę, gdzie ona się znajduje i tylko ewe- ewentualnie potwierdzić ją dodatkowo, czy to pomiarami, czy e, jakimś e, już nawet wizualnym e, stwierdzeniem uszkodzenia. Więc tak naprawdę ma to na celu przyspieszyć i zaoszczędzić zarówno nietrafionych diagnoz warsztatom, jak i klientom niepotrzebnie wydanych pieniędzy. Także to wszystko, jeśli chodzi o dokumentację D D T S B, więc jeżeli ktoś będzie chciał wykupić tą dokumentację, to link do strony jest w opisie, możecie sobie podejrzeć, zobaczyć. No i zobaczymy się w następnym materiale, który będę publikował z dokumentacji. Możecie wybrać, co chcecie z następnych, które opłacam. Mam H G S Datę, Aldatę, dokumentację z Mercedesa, więc myślę, że z tych trzech następne materiały będę tworzył. Myślę, że Aldata jest takim dość ciekawym tematem, który warto ruszyć jako następny, ale jeżeli macie inne pomysły, to piszcie w komentarzach. A jeżeli korzystacie z tej dokumentacji, to też chętnie poznam Wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!